Wiśnia Szkeriki, tak jak obiecałem, wracamy do Dark Deception. Mamy pełen dostęp, czekam tylko na rozdział piąty, a do tej pory trzeba przejść cztery. Więc muszę skończyć tak jak obiecałem pierwszy, no i lecimy dalej, nie? Więc zapraszam.
Oh, another one. How nice to have some company again. Come over here. Let's have a look at you. You disappoint me, love. You really do. So many fears. So many desires. I thought you'd be bigger. Don't look so confused. I know everything you've got hidden in that brain of yours. I know all the terrible things you've done. So many good intentions laid to waste. I could see the regret eating away at your soul. Ha! But now your time has come, and here you are, to grovel and beg. You can't go back. Only death awaits you there now. Fear not, love. You've got potential. I see it in you, and I can help change your fate. But if you want a new life, you're going to have to suffer quite a bit to get it. The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals. Find them and bring them to me, and you'll get your wish. Fail, and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here.
No siemaneczko, mordeczko. No tak, y, pamiętam to wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Clock ticking.
Dobra, to chyba jestem gotowy na spróbowanie. E, pamiętamy wszystko mniej więcej. Więc co? Hop! Do portalu. E, no i co? <laughs> Trzeba zacząć zabawę, nie? Więc małpi labirynt, małpy najpierw. E, małpi Pacman. Monkey Business. Dokładnie tak, pamiętam to. E, pamiętam, że kryształy były ważne i...
What a charming little hotel. Bring back any memories?
Czy coś ci to przypomina?
No zaraz się pewnie dowiem. Jest nasza małpa. Hello, oh, Monkey Lord. <laughs> Dobra, tego nie pamiętałem. Ty też się przewrócisz, nie? Na szczęście nie. Dobra, tak, to pamiętam. I ona sobie pojedzie. Tak, ona sobie pojedzie. Uff, <laughs> ale tamtego nie pamiętałem, bez kitu. Ło. I teraz do mnie ta winda przyjedzie, po mnie. Okej. Zapraszam.
Going up?
Dziwne napisy. <laughs> Poproszę na jedenaste. <laughs> Okej, światło się zmieniło.
Now listen closely. See?
X to skip tutorial. Tak, nie potrzebuję tutoriala. Chyba tak. No to co? Lecimy. Ło, żeby widzieć przeciwników, to chyba powinienem coś zebrać, z tego co pamiętam. dwadzieścia shard strikes. Strike. Dobra, uciekłem jednemu. No, nieprzewidywalne to jest. Gdzie będzie, czy będzie i tak dalej. Ajajaj. W tą. I tu. Wow. Ciekawe, czy się da przechodzić drzwiami, ale chyba nie. Nie pamiętam czegoś takiego. Enemies reload. Chyba teraz będę widział ich. A nie, oni są chyba zatrzymani. Nie, pokazani, dobra. Teraz przynajmniej ich widzę.
Here it comes.
Wow, damn. Uff. Uff. Okej. Powiedzmy, że jeden korytarz mam oczyszczony. Drugi też.
I w tą. Nie wiem, ile jeszcze będę ich widział, ale oby jak najdłużej. O, to się przydało na przykład. Eee, już mi chyba znikli z radaru. Aaaa, udało się.
You've gathered half of the shards. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded by now.
Wiej! Morduś! Wiej! Wiej! Uh. No to się nieźle działo. Jest blisko! Jest blisko! Bardzo blisko! No nie! <laughs> Dorwały mnie! <laughs> Ale to akurat jest...
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
A, jeszcze mam. Małpy zawsze cię widzą, nie przestawaj biec. No tyle to ja wiem. Tu zamknięte. Okej. Nie mogę sobie takich pustych przestrzeni zostawiać. Dobra, zwiewam stąd. Dobra, to już mi chyba pokazuje, ile mi zostało. Kurde, małpy mnie zawsze widzą, no. <laughs> Co fakt, to fakt. I jeszcze mnie jakoś flankują.
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
Środkowy przycisk myszy, aby obrócić się o sto osiemdziesiąt stopni. E, dobra. Tu jest stan chyba przeciwników. Ojejku, jejku. Żebym nie musiał tu już wracać. No nie! <laughs> Czemu ty tu byłaś?
You are dead. <laughs>
Tam nie biegnę. Mogę sobie ich zatrzymać na chwilę.
Dobra. Czyli małpy mnie zawsze widzą? Nie przestawaj biec. Okej. Tu. Tu. Nie w tą. W tą. Dobra. Warto było. A tu jeszcze zostało kilka kryształów. No i fajnie by było, jakby już tylko na środku zostały kryształy. Dobra. Tędy. Tak, one są chyba już tylko na środku. Dobra. O, robi się emocjonująco. Muszę je wyciągnąć stąd. Dobra. Okej. pięćdziesiąt. Tak. Jeszcze tylko sześć kryształów. To będzie pierwszy raz, kiedy to przechodzę. A miałem, uwierzcie mi, bardzo dużo prób. Tu. Tu. Jeszcze tylko dwa. Tu. Odciągnę ich może trochę. Okej. W drugą. Wieje stąd. Okej. Mam nadzieję, że tu mnie nie capnął. Już ich słyszę właśnie. Dobra. I tu. Tu. Pyk.
You've gathered all of the soul shards.
Jeszcze muszę wrócić.
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy. Get to the ring piece before Mister Monkey finds you.
No nie, źle. Źle pobiegłem. Dobra, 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 dobra. Hop, hop, hop. Uff.
Who dares?
Uuu.
Shoot, he knows you're here now.
<laughs>
You need to escape. Get to the portal. Hurry!
Skakuj do portalu. Ej, zamykaj, zamykaj, zamykaj! <laughs> Mamy to! Uuu. <laughs> O. No ta, wpadły w szał. Tutaj też pewnie się coś jeszcze będzie działo. Te. Zbyt piękne, by mogło być prawdziwe. Dobra.
Run, run!
Biegnę! Wieje!
There's no escape for you, mortal.
O, uciekamy! Uff. You escaped! Oh yeah! <laughs> Eski, dwie, trzy eski! O, god damn. Te sekrety, ale walić te sekrety. Przeszedłem w końcu tą planszę. <laughs> Nice. Pierwszy raz. God damn. Wow, jestem z siebie dumny. <laughs> Wy też powinniście być ze mnie dumni.
Good. You made it.
Super, udało ci się. Jej!
And I see you met my friend sooner than I was expecting.
A to był test. Mhm. Fuj.
Fierce. Still so persistent after all this time. Do not listen to her, mortal. She's just using you. Give her the ring, and there will be... This is your only warning. Help her, and you will suffer.
Pay no attention to him. His powers cannot reach you here. The ring piece. Place it at the altar. Now. It's been so long. The ring is called the Riddle of Heaven. An ironic name, don't you think? A demon's power is contained inside it, the creature of infinite cruelty that you just met. Complete the ring, and you can use Malak's power to fulfill your darkest desires. Or so the legend goes.
No okej. Brzmi to całkiem fajnie. No i co? Spróbujemy, zobaczymy, czy ten pierścień da mi takie władze i taką moc, jaką... Takie moce i taką władzę, jaką ja bym chciał, jaką bym chciał.
Eight more pieces to go. Are you ready for another nightmare?
Czy gotowy jestem na kolejny koszmar? O jest, tego nie grałem, <laughs> więc nie wiem, czego się spodziewać. Czy ja odłożyłem na ołtarz to, to? A, ona jest tu? Pewnie będę musiał wybrać pomiędzy nimi albo coś takiego. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Łapeczka w górę, zostawcie komentarz. Jeżeli nie subskrybujecie, zasubskrybujcie kanał. Ja jestem Szeri i żegnam się z wami wiśnią. Wiśnia Szeriki.